Czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale w tym tosterze jest w środku pleśń. Z jednej strony ciekawe, z drugiej strony trochę creepy. Rękami. Witam w drugiej części Z gruzów do luksusów. Dzisiaj zajmujemy się tą przepiękną kuchnią za mną, a mianowicie będziemy czyścić wszystko, co znajduje się w środku tych szafek. To co, lecimy, zobaczymy, co jest w środku. Ja już tam tak na szybko zajrzałam i jestem zdziwiona, ile rzeczy poprzedni właściciele tego mieszkania zostawili i ani nie wyrzucili, ani nie zabrali ze sobą, więc my musimy zrobić to za nich. Zacznijmy od tego, co jest od razu widoczne, czyli na przykład taka przepiękna, nie wiem, co to jest, szklanka. Wygląda luksusowo, zobaczcie, ma takie diamenciki. Niestety nam nie będzie pasować, więc raczej ją wyrzucamy. Ląduje ona w naszym cudownym worku. Lecimy dalej. Szklaneczki do chyba espresso, nie wiem, czy tak do końca się to wymawia. Ja nie jestem fanem, kawa z mlekiem zawsze, prawie zawsze.
Kurwa, widzisz mnie?
Więc yy, no, też nie są w najlepszym stanie. Lądują one w naszym worku. Z tą miską nie do końca wiem, co zrobić, bo jest w całkiem spoko stanie, nigdzie nie jest chyba wyszczerbiona. Jedyne co, no to trzeba ją wymyć, więc może ją zostawimy. Położę ją na razie tutaj na parapecie. Tu będziemy odkładać rzeczy, które są takie na nie wiem. Kolejna miska, też całkiem fajna, taka normalna, do jakiejś sałatki czy coś, ale niestety jest wyszczerbiona, więc taką to już sobie podarujemy. To nie wiem do końca, czy w ogóle działa, bo wygląda, jakby nie działało. Wylatują to jakieś części z tego. Miało to być chyba do mielenia kawy, nie wiem, do mielenia czegoś, nie wiem czego, ale chyba, chyba to wyrzucimy. To już są nasze rzeczy, więc one sobie tutaj zostają. Przechodzimy teraz do środka tej oto szafeczki. To definitywnie idzie do wyrzucenia. Jest plastikowe, więc to będzie do kosza. Ten kubek też nam się nie przyda. Całkiem ciekawa rzecz, ale też nam się nie, przy-, nie przyda. Tutaj oczywiście jakieś herbaty, inne rzeczy, to leci wszystko do kosza. Od razu to może powkładamy. Masa kieliszków do czegoś mocniejszego też ląduje do wyrzucenia. Kupimy sobie nowe. Z tej części to nie ma w sumie co gadać. Na dobrą sprawę wyrzucimy wszystko, co tutaj jest. Te szklanki nawet mi się podobają, mają coś w sobie, ale muszę spytać mojego chłopaka, czy mu się podobają, bo tak to to je wyrzucimy. Zostawiamy? Nie. No to wyrzucamy. Jedna szafka z głowy, reszta kuchni do zrobienia i postanowiłam, że to wszystko zrobimy sobie już na timelapsie, tak na szybko, bez większego gadania. Jak znajdę coś ciekawszego, to po prostu Wam pokażę.
Ręczniczki kuchenne zawsze się przydadzą, tym bardziej jak są nowe. Te mąki nie są otwarte, więc może nie wyrzucimy ich tak typowo do kosza, a położymy gdzieś z boku, może ktoś sobie weźmie. Ktoś w tym trzymał cukier, ale spójrzcie, jakie, nie wiem, z jednej strony ciekawe, z drugiej strony trochę creepy. Yy, te zdjęcia, nie wiem, widzicie dobrze? Dziwne to jest, na pewno to wyrzucamy. Czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale w tym tosterze jest w środku pleśń. Mamy odkurzacz. Wygląda na niedziałający, ale to przetestujemy. Jeżeli będzie działał, to może się przydać do remontu, także na razie odkładam go na bok. O, jaki otwieracz do piwa. Rękami. To jest nawet całkiem ładne. My raczej tego sobie nie zostawimy, ale spytam się mojej mamy, spytam się mojej przyszłej teściowej, może ktoś sobie to weźmie. Ktoś tu chyba miał kotka. Położymy to obok śmietnika. Albo w sumie możemy to, no, możemy to położyć jakoś tak na jakiejś misce.
Nakarmimy. Albo w ogóle nakarmimy, będzie jakiś pies ten, to sobie nakarmimy.
No dobra, to mamy. Przyjrzę się temu dokładnie, czy wszystko jest w dobrym stanie i tak samo nam się nie przyda, bo już kupiłam nam talerze, także popytam po ludziach, może ktoś będzie chętny, bo takie zwykłe, klasyczne, białe. Zobaczymy. Teraz zajmiemy się tym cudem, bo pierwsze co chciałam zrobić, jak weszłam do tej kuchni, to właśnie to ściągnąć, więc ściągamy to cudo i spójrzcie na to. Także bezapelacyjnie leci to do śmieci. A my zabieramy się za segregowanie rzeczy w ostatniej szafce. I gotowe. Jak widzicie, wszystkie szafki zostały opróżnione, kuchnia już jest pusta i gotowa do następnych etapów naszego remontu. To by było na tyle. Niby mała kuchnia, a zobaczcie, ile jest worów do wyrzucenia. W następnej części będziemy wyrzucać wszystkie te szafki, także może być ciekawie. Jeżeli chcecie to zobaczyć, zaobserwujcie. A my co? Kończymy! Także do zobaczenia w następnym filmiku.